Cześć, jest ósmy dzień maja. Ma być docelowo siedemnaście stopni, te, w tej chwili dosyć mocno wieje, ale tak się martwiłem, co tam u moich pszczół słychać, co z tym miodem, który kilka dni temu widziałem, który dojrzewał. Podejrzewam, że to miód wielokwiatowy. Postanowiłem wziąć urlop i przeglądnąć kilka rodzin, zobaczyć, co z tym miodem. Podejrzewam, że będą duże straty, bo kilka dni było dosyć chłodno. Wnioskuję, że pszczoły zjadły część zapasów. Zaglądnę do nich i spróbuję uratować, co się da. Zapraszam do oglądania.
Moim zdaniem taką rameczkę już śmiało można dać do wirówki. Jest zasklepiona część od góry, z drugiej strony również. Machałem ramką kilka razy, ani, ani razu nie skapło mi. Refraktometr pokazuje nawet szesnaście wilgotność, także ten miód nadaje się do wykręcenia.
Tydzień temu, jak zaglądałem do rodzin, miałem pełne półnadstawki zalane nakropem, którego pszczoły jeszcze nie zaczynały tak zasklepiać jak w ten sposób. Trzy dni niepogody wystarczyło, żeby z tych dziesięciu półnadstawek zrobiło się po trzy cztery półnadstawki zalane, pełne, a reszta puste, ponieważ pszczoły wszystko tamtą część zjadły. Warto jest zaglądać często do drugich korpusów, do miodni, ponieważ zdarza się tak, że pszczoły zaleją cały nam korpus, a tylko trzy cztery ramki zaczynają zasklepiać. Do czego zmierzam? Do tego, że ten miód, który tutaj już jest zasklepiany, on jest gotowy i on, jeżeli na przykład jest rzepakowy, po kilku dniach potrafi nam skrystalizować. Tego miodu, ten miód, żeby wyciągnąć z tej ramki, to jest bardzo duży problem dla pszczelarza. Często w ogóle pszczelarze nie kombinują, jak go wykręcać, tylko dają go jako pokarm do odkładów na przykład. Czyli to jest dla nas strata. Druga sprawa, zdarza się tak, że część miodu zjedzą, a część zostawią zasklepionego, który skrystalizuje. A tu będzie nakrop, którego nie będziemy mogli wywirować, ponieważ będzie niegotowy. Taka ramka też jest już problemem, ponieważ tu już nam krystalizuje, marnuje się, a tutaj jeszcze jest niegotowy i jak będziemy czekać, później będziemy wirować po pół ramki, ona się może nam złamać podczas kręcenia. Dlatego moim zdaniem warto jest zaglądać i choćby po te trzy cztery ramki, jeżeli są już gotowe, zabierać, a w ten, to miejsce wsadzić nowe z suszem lub po prostu pół nadstaweczki w tym wypadku z węzą. W ten sposób małymi daweczkami pszczelarz nazbiera dla siebie trochę, pszczoły tego tak nie odczują i nie będzie też takiego, takiej straty w postaci skrystalizowanego miodu lub miodu, którego, które pszczoły, który pszczoły zjedzą podczas tych dwóch, trzech chłodnych dni.
Zakończyłem nierówną walkę. Wnioski są następujące. Trzeba było wybrać ten miód cztery dni temu. Zostało około jednej czwartej tego, co było. Podebrałem to pszczołom. Podejrzewam, że jest to miód wielokwiatowy. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo mogłoby go w ogóle nie być. Miejmy nadzieję, że rzepakiem nadgonią. Jest niedaleko rzepak, kwitnie cały czas. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Na otarcie łez dla miodożerców parę słoików się znajdzie, a na resztę trzeba będzie poczekać. Pozdrawiam.